Mam pierwszą rybkę. Jest. Siedzi. Kompletna pustynia. O, jest. Siedzi. Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj wypad na okonie. Miał być o piątej rano. Wyszło po ósmej rano. Ale jestem nad wodą, więc zaczynam łowienie. Pierwszy rzut. Szukamy okoni. Boczny trok. Dzisiaj pogoda jest pochmurna, bardzo duszna. Ale zobaczymy, może coś uderzy, może coś będzie dubać. Mam taką nadzieję, bo już dawno okoni nie łowiłem. Chciałbym jakieś parę złowić, miło by było. No ale musimy pierw ich poszukać. Mam pierwszą rybkę, niedużą, ale jest. Nie wiem, co to jest. Jest mały pasiak, taki mały okonek. Jest? Jest, cieszy. I olbrzym, <laughs> bardzo duży. Pierwsza ryba, ale cieszy, bo dwie godziny rzucania i nic. <clears throat> Dzisiaj smutna ta woda. Ryba prawie w ogóle nie żeruje, nie chodzi, nie spławia się. Chyba nie trafiłem w dzień dobry na łowienie. Ryby nie biorą, a więc suchar musi wjechać. Rozmawia dwóch kolesi, jeden mówi do drugiego: wczoraj byłem w transie, a ten mówi do niego: a ja wolę kobiety. <laughs> I takie rzeczy się dzieją, a więc idę łowić dalej. Rzucam pomiędzy tutaj, tak pomostem. Stąd miałem wyjście jednego okonia, drugi się nie wciął. Co prawda nieduże, ale coś tu bierze, bo przez półtora godziny zero brań, zero dotknięć, kompletna pustynia. O, jest! Aj, było coś większego. Szkoda, że się nie wcięło. I to musiał być szczupak, bo obcinka. Takich parę przynęt na boczny trok mam tutaj. Próbuję. Zmieniam kolory. I szukam tych okoni. Może znajdę. Siedzi. Rybka. Okonek mały, ale jest. O, przymurowo. Jest malutek, malusiek, malusiek. Jest drugi okoń. Cieszy okonek. I tylko takie malutkie, ale biorą na boczny. Mały kajtuś wraca. Poszedł.
Aj, była. Był mały okonek. Przywalił, ale się nie wciął. Dzisiaj ogólnie na rybach miałem już być o piątej rano, ale budzik mnie obudził. O, coś było. No i mi się przysnało do ósmej rano. Po ósmej pojechałem. Półtora godziny nic. I teraz coś się ruszyło. <clears throat> Co prawda na razie małe, ale może coś z tych małych wyjedzie większego. Małe konie się ruszyły. Już myślałem, że dzisiaj będzie o kiju, czyli szmatka i mydło do wytarcia rąk, ale na szczęście nie. Próbuję dalej. Szukam większego. Wcześniej była obcinka szczupaka. Może jakiś wymiarowy dzisiaj się zamelduje. Kukułeczka kuka, okonia szuka, boczny trok zwija i okunia nie ma. Mamy taki kolor. Jest. Och, ten może być większy. Nawet może mieć parę centymetrów więcej jak tamten. Co prawda potwór to nie będzie, ale mały. Myślałem, że większy będzie. Malutki, ale muruje. Jest, jest. Płynie. Dzisiaj boczny trok. Cały czas. Mam drugą wędkę taką do siedmiu gram. Może jeszcze porzucam jakimiś mikro przynętami z opadu. Ale póki co, jak bierze na ten boczny trok, coś się tam dzieje, to na razie nie zmieniam. Siedzi. Malutki, ale jest. O, poszedł. Ale mały był, bardzo mały. Piękny rzut. <clears throat> Mam nadzieję, że zaraz coś przy tym pomoście strzeli. Ładnego. Mógłby jakiś chociaż wymiar wpaść. Cieszyłbym się. Ale i tak już nie narzekam, bo ryba była na brzegu. Chyba nawet trzy. Więc cieszę się. Jest. Mały, ale jest.
Małyszek, maluszek, maluszek. Ale jest. No, w końcu coś się ruszyło. Taki bandyta odpływa. O dziwo, komary nie gryzą. Meszki nie latają. Mugę wziąłem, bo nie zapomniałem. No tutaj praktycznie zero komarów. Fajnie. Nie narzekam. Jeszcze jakby wymiarowy wpadł okoń. <laughs> Na dzisiaj kończymy łowienie. Wpadło parę okoników. Nie za wiele. Pogoda taka duszna, więc nie chciały brać. No i co? Będziemy próbować dalej. Następnym razem mam nadzieję, że coś wpadnie. A więc co? Do następnego. Cześć, hej!